Wow! Fajna?
Powiedzcie mamie, co robicie? Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Tata na rybach. Słuchajcie, tak jak wspominałem na ostatnim odcinku, w tym roku będę chciał gdzieś więcej próbować feedera klasycznego. Będę chciał się więcej nauczyć odnośnie tej metody. Niekiedy tam łowiłem, ale to była sprężyna, to był koszyk, gdzie było rzucane raz na prawo, raz na lewo, nigdy w jeden punkt. No i dzisiaj, słuchajcie, przyjechałem na jedno z jezior, którym gospodaruje gospodarstwo rybackie Łysinin. No i zobaczymy. Łowię tutaj, słuchajcie, od najmłodszych lat, więc bardzo fajnie, że się tutaj zawiłem po takim długim czasie. Jednak tak sobie szukam miejsca i woda jest tak wysoka, że te wszystkie miejsca z brzegu są pozalewane. Znalazłem jedyne miejsce na tym jeziorze dzisiaj dostępne. Jest to mały pomost. I zobaczymy, czy w ogóle na tym pomoście się pomieszczę. Mam nadzieję, że tak. Moim celem są, słuchajcie, dzisiaj płocie. Znaczy płocie, no taki jest cel, ale cokolwiek będzie o tej porze, bo mamy koniec lutego, to będę bardzo szczęśliwy. Pierwszy raz jestem na tym jeziorze, gdzie tak wcześnie przyjechałem. No i zobaczymy, co z tego będzie. Stan wody jest wysoki, ale to pewnie wszędzie. No i zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Ja już, słuchajcie, idę to wszystko pozanosić na pomost. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, no i za chwilkę widzimy się na łowieniu. Hej!
Okej, słuchajcie. Okej, słuchajcie. Jesteśmy już na miejscu. Ponosiłem wszystko. Możecie zobaczyć, jak wszystko jest pozalewane. Jeszcze będąc tutaj w listopadzie na szczupaczku, ten pomost był tam na samym końcu, na podejście, gdzieś metr nad wodą. Teraz słuchajcie, jest gdzieś 20 cm nad wodą, więc naprawdę ten stan się podniósł. Zobaczcie, mam tu bardzo mało miejsca, więcej sprzętu niż tego miejsca tutaj. A za chwilkę sobie to zorganizuję. No i tak to jeziorko wygląda. Jeziorko niecałe 30 hektarów. Ale co o tej porze tutaj będzie, słuchajcie, chciało się skusić? No to zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja zabieram się za rozkładanie sprzętu i za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda, na co będę łowił. No i zaczynamy. Okej, słuchajcie, tak wygląda moje stanowisko. Sami możecie zobaczyć, że jest bardzo komfortowo. Jednak śmiechy śmiechami, jednak bardzo fajnie to tutaj wygląda. Woda, lustro, nic się nie dzieje. Ptaszki, żaby słychać, więc wszystko budzi się do życia. Piękna sprawa, słoneczko też wstaje. No i co? Słuchajcie.
Jeśli chodzi, słuchajcie, o mój towar, nie będę go dzisiaj jakoś wielce dużo stosował. Jednak to, co mam dzisiaj, to tak. Wziąłem glinę jeziorową, zanętę na płoć, konopie prażone, mam troszkę mąki kukurydzianej do klejenia tego, białe robale, pinka, czerwony robak i mam jeszcze w torbie, słuchajcie, kukurydzę. No i zobaczymy. Nie będę daleko od brzegu rzucał. Stan wody jest dosyć wysoki, jednak myślę około 20, nie no, tak 25-30 metr. Myślę, że będzie tam około 3 metrów głębokości. Z tego, co znam to jezioro, jestem w tej części, gdzie zbliżam się do tego miejsca, w którym jest najgłębsza część, czyli około 5,5 metra. Ale jeszcze to nie jest to miejsce. Co z tego będzie? Zobaczymy. Ja zaczynam, słuchajcie, rozrabiać zanętę, no i za chwilkę sobie zaczniemy. Ok, słuchajcie, tak to wygląda. Dodałem pineczki, słuchajcie, i białych robaków. No i zobaczymy, będę łowił na razie na pinkę, na białe. Jak nic będzie się działo, no to jeszcze będę próbował na kukurydzę i czerwone. Jednak myślę, że to mięso dzisiaj będzie numerem 1, jak cokolwiek w ogóle będzie chciało tutaj wziąć. No nic, zabieramy się za łowienie, zaklipuję i jedziemy. Ok, słuchajcie, zaczynamy łowienie. 3 białe robale, albo 2. Przesadzajmy. Okay. Słuchajcie, pierwszy wyrzut na klasyka w tym roku. Zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Możecie pisać w komentarzach, słuchajcie, swoje sugestie co do nęcenia w tym okresie. Jak wy to robicie. Czy nęcicie szklanką, czy większą ilością towaru na początek. Czy podajecie z samego koszyka. No zobaczymy. Zaczynamy, słuchajcie, łowienie.
Spróbujemy na pineczki. Trzy piny. Wiedziałem, że czegoś z auta zapomniałem, to znaczy termosu z herbatą. No. Tradycja musi być, że coś się zapomina. Dobra, drugi zarzut, słuchajcie, czekamy sobie. Trzy pineczki tym razem. No jednak już tego lodu trochę nie ma. Temperatura jak na luty bardzo wysoka. No, zobaczymy, czy rybkom to się spodoba. Słuchajcie, ale fajne branie było. Pierwsze. Aj, szkoda. I to bardzo fajne branie. Na pineczkę. Bardzo fajna sprawa, że coś się zadziało. Mocne szarpnięcie było. Pytanie, co to było?
No i spróbujemy dalej. Słuchajcie, nie wiem, ale chyba mamy pierwszą rybę tego sezonu. Ale jaja. Zanętę, zobaczcie na to. Uklej. No pięknie. Nie tego się spodziewałem, ale słuchajcie, inauguracja na klasyk jest. O, poszła. Pytanie, czy oprócz tej uklei coś tam jest. Ale widać, że czerwona pinka przede wszystkim tutaj. Więc na tej pince zostaniemy. Dobra, jedziemy. Mamy, słuchajcie, rybkę.
Ta jest już większa. Nie mam podbieraka rozłożonego. Zobaczymy, co to. Piękna płoć. Super. Zobaczcie. Śliczna płoteczka. Zobaczcie, taka płoteczka. Idzie do siateczki sobie. Co, próbujemy dalej. Nie mam cię, słuchajcie. Nie wiem, czy podbieraka nie rozwinę, bo nigdy nie wiadomo, co tam uderzy. A ja go zapomniałem rozwinąć. Dobra, spróbujemy jeszcze raz bez. A byłem w szoku, że od razu to branie było. Aj, słuchajcie, było branie od razu, ale nie mam ryby chyba. Czy jest? Jest, słuchajcie, rybka. No i jest płoteczka. Super. <laughs> Ups. Wędka w wodzie. Nie ma miejsca. I słuchajcie, taka rybeczka. Super. Wraca do wody, a ja rzucam dalej.
Albo ta płoć jest troszkę wyżej, albo możliwe, kto tam wie. Trzeba być czujnym. Chyba teraz się pospieszyłem. Nie, coś jest, słuchajcie. Chyba jest ukleja. O, taka sztuka. Mamy, słuchajcie, rybkę. Chyba. Nie, jest coś. Ale chyba znowu ukleja. Oczywiście. Coś by innego. Będę fachowcem w łowieniu uklei. Dobra, rzucę na białe, jednak są trochę grubsze. Ale nie wiem, czy to coś da.
Słuchajcie, ja już się zebrałem. Sprzęt spakowany. Jestem bardzo zadowolony, bo łowiłem niecałe 4 godzinki. Może nie było szału, ale jak na luty. I taką inaugurację z mojej strony, bo wcześniej w tym lutym jeszcze nie łowiłem. To kilka uklei i dwie płocie. Fajna sprawa, że się coś ruszyło. Na pewno motywacja do dalszego łowienia na klasyk. Troszkę zmian, żeby utrzymać tą rybę, co się chce w łowisku. Chociaż nie zawsze jest łatwo. No nic, ja uciekam. Następny wypad będzie z metodą zapewne na tym łowisku co ostatnio. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, no i do następnego razu na kanale Tata na rybach. Hej!